Mateusz Kaniowski, ze mną wielki zwycięzca, Max Wiewiórka, gość, który poświęcił całe swoje dorosłe życie na freak fighty i właśnie się opłaciło. Gratuluję.
Dziękuję bardzo, dziękuję, jestem mega szczęśliwy, super, no mega.
Z czego najbardziej? Z wygrania czy jednak z pieniędzy?
Nie, bardziej z pieniędzy, bardziej z pieniędzy. <laughs> Wiesz, ja, ja nie miałem takich e, nawet w minimalnym stopniu zbliżonych, wiesz, pieniędzy za, e, do, do tej kwoty za walki, nie? To jest mega, mega wielokrotność, nie? Tych, tych moich, tych, więc teraz, wiesz, to jest coś niesamowitego dla mnie, nie?
Jesteś od Fejmu jeden, walczyłeś z większością osób z turnieju i wygrałeś ze wszystkimi z nich. No i dzisiaj trzeba było wejść. Pierwsza walka, ciężki rywal, dużo większy tańcula, wygrana, ale w drugiej dostałeś to, na co czekałeś, czyli na świeżego, mimo dwóch kopnięć w krocze, ale świeżego Ferrariego.
Tak, tak, no y, też z tymi kopnięciami to w sumie powinien Joker wejść w takiej sytuacji, uważam. E, I co? Ale no co, wygrałem z Ferrarim, był ładunek emocjonalny przed tą walką, wychodziło, mimo że to druga walka, wychodziło mi się mimo wszystko gorzej niż do pierwszej. E, no ale co, po, po tej walce wygrałem ją je, jednogłośną decyzją sędziów i po tej walce już, e, już był luz. Ja już miałem pół miliona, już wiesz, pokonałem Ferrariego i już, już był naprawdę luz.
Ciężko było opanować emocje?
Jak jest do Ferrariego?
Tak.
Tak, tak, ciężko, ciężko. Nie, źle, inaczej. Nie ciężko. Było, byłoby to ciężkie, gdybym bo y, nie odpalił swojego fokusu, nie? Bo jak ja wychodzę do walki, to odpalam takie sto procent koncentracji na walce i nic nie jest w stanie mi zdekoncentrować. I on, ja próbował mnie zdekoncentrować. Najpierw przy, pod, jak ja wychodziłem, podchodził tam do klatki i tak dalej, a potem podczas walki nawet do mnie mówił jebie, jebie i tą twoją laskę, albo nawet nie, nie teraz wiesz, nie, nie chcę mówić, bo nie pamiętam, czy nawet nie wyzywał jej wtedy, nie, nie nazwał ją jakąś szmatą, czy coś takiego, nie? Więc, więc yy, wiesz, yy, w klatce jeszcze próbował mnie sprowokować potem, nie? Ale się nie dałem, po prostu robiłem swoje.
I się udało.
Tak, się udało, udało się.
Chociaż powiem ci, że wyglądasz, no właśnie, jakbyś takie trzy pojedynki stoczył.
<laughs> No widzisz, no, ale, ale mogę wyglądać nawet gorzej, ale jestem milionerem. <laughs>
Fajnie zobaczyć taki uśmiech. Już dawno nie widziałem, żeby ktoś właśnie miał taką sytuację w życiu, że mu się udało w końcu dosiągnąć do jakiegoś takiego celu życiowego, co?
No widzisz, no, no niesamowite, nie? Do mnie to jeszcze nie dociera, kurwa, że ja milionerem jestem, wiesz. Kurwa, no.
Na co najpierw wydasz te pieniądze?
Zainwestuję je, zainwestuję.
Od razu całe? A może wakacje, chociaż chwilę.
Tak, nie ma... Nie no wiesz, waka- za wakacje to mnie stać, żeby sobie pojechać, nie? Nie muszę mieć półtora miliona, żeby na wakacje sobie jechać. Mogę po prostu te pieniądze jakieś, które mam, wydać ich więcej, wiedząc, że już nie muszę za nie żyć, nie?
A, ale y, zainwestuję te pieniądze i, i chcę mieć, wiesz, żeby mieć duży miesięczny przychód, a jak będę mieć duży, stały przychód, to wtedy będę myślał o, o tym, na co będę wydawać pieniądze.
Następne. Wielki finał i decyzja sędziowska w pojedynku z Józefem. Ten pojedynek ci uciekał. Ty byłeś już blisko porażki i backfist pieniężny, backfist na miliony ci siadł.
Tak, milionowy backfist. Tak, tak.
Przegrywałeś w moim odczuciu tą drugą rundę i dopiero uderzając backfistem odwróciłeś losy.
No, ja myślałem, że nie przegrywałem, ale y, tam mi też Hubert mówił, że przegrywałem, tak więc niech będzie, że przegrywałem i backfistem odwróciłem, ale też uważam, że pierwszą do knockdownu wygrywałem.
No tak, ale sędziowie punktują wtedy, wiesz.
Tak, no wiesz, no to tak samo, tak samo jak on odwrócił knockdownem pierwszą rundę, to ja odwróciłem backfistem drugą, no i trzecia było wszystko, nie?
Ale to już był taki backfist trochę rozpaczy, bo ty już wiedziałeś, że jesteś...
Nie, nie, to wiesz...
Ale nie, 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 chodzi mi tylko o to, że już byłeś w takiej, tej, że już wiedziałeś, że już jest ciężko, ciężko i nagle tuf. Pięknie.
Nie, to nie był backfist rozpaczy, nie? To, to po prostu backfist, nie? I, i bardzo, bardzo dobrze go zajebałem, nie?
Trzecia runda, czułeś, że wygrałeś?
No wiesz, czułem, że y, ta runda nie była taka, że którykolwiek z nas jednego dru- drugiego bardzo zdominował i wiesz, i że jest pewne, nie? Czu, czułem, że wygrałem, ale też wiedziałem, że y, sędziowie, że, że nie jestem tego pewny tak na sto procent, nie? Bo, bo ta równa była ta trzecia runda, chociaż ja go więcej razy trafiłem mocnymi ciosami, no ale no nie byłem pewny, nie? Y
My jako komentatorzy zawsze sobie oceniamy to i różnica była taka, że ty kopałeś mocne low kicki, a on kopał te fronty, które jednak nie robiły ci aż takiej szkody. No i powiem szczerze, że jak było dwóch sędziów tu i tu, to też już miałem taką zagwozdkę, kurczę, który z was wygra i powiedziałem widzom, że nieważne, który wygra, będzie afera w internecie.
A, no tak, wiesz, Josephowi na pewno się werdykt nie spodobał.
No wściekły przyszedł i wyzywał tam przy mikrofonie komentatorskim.
No tak, no tak, no. Widzisz, ale na szczęście było pięciu sędziów, więc werdykt jest obiektywny, ale też, że aż dwóch dało na Josepha, to ciekawe, no ale widzisz, no ba- bardzo, bardzo równa walka, nie, ta finałowa. Na szczęście dobrze, że było pięciu sędziów, nie, bo jakby było trzech i tych dwóch, co dało na Josepha, to bym nie miał półtorej bańki.
A na kanale Kanu Typuje obstawialiśmy, że Max wygra cały turniej.
Ale kiedy na początku? O, w, ko w końcu ci, ci jakiś typ wszedł. <laughs> Nie, w końcu ci, w końcu ci wszedł ten.
Nawet na live'ie w czwartek wieczorem.
W końcu ci wszedł typ na moją walkę K jeden.
Tak.
Pier, pierwszy raz, pierwszy raz.
Po Józefie Bratanie doceniłem, doceniłem.
O... Tak, tak, ale pierwszy raz walczę w, w, miałem walki w K jeden, to trafiłem.
W czwartek wieczorem.
O tak o. Z, Fe, z Ferrari obstawiałeś, że przejebie, Ferrari wygrał. Z Alanem obstawiałeś, że wygram, Alan, e, e, Alan wygrał. Z Josephem obstawiałeś, że przejebie i...
A tu obstawiłem, że wygrasz z Tańculą i że wygrasz cały turniej. Jeszcze na live, twój tata jest praktycznie zawsze na moich live'ach, więc ci to potwierdzi. Kurs był prawie cztery nawet w kliku.
Na mnie?
Że wygrasz turniej.
Ale to był e, i tak niski, ale to był niski kurs, w sensie w porównaniu do, do trzeci.
Nie, że całość przed turniejem, jak się... Byłeś trzeci. Za Polakiem i Ferrari.
Aha, wcześniej byłem, na samym początku byłem pierwszy, potem drugi, a na końcu byłem trzeci. No dobra, okej.
A no to widzisz. No to jak ktoś na przykład postawił e, ten, e, pół miliona na mnie, no to ma więcej kasy ode mnie. <laughs>
Jakie masz teraz plany, Max, na życie?
Teraz e, na pewno e, ten. Gdzie, teraz jadę do Zakopanego, o tak. Ci powiem, bo jest najbliżej.
Chłopie, ty na Zanzibar możesz polecieć za te półtora klocka.
Tak, ale ja, ja, ja nie mam paszportu, muszę wyrobić paszport.
Jakie Zakopane? Do Hiszpanii sobie poleć.
Ale Hiszpanii zimno teraz, a teraz wiesz, tak na szybko po prostu, a w Zakopanem będę kminił, gdzie polecę. Może w Zakopanem może wyrobię paszport ty- tymczasowy.
Cypr? No nie, olej Cypr jest słabo.
Nie no, jak ale to be, be, bez tego?
Malta, Madera, Teneryfa.
Bez paszportu? A.
Na Maderę polecisz sobie bez paszportu.
A tam ciepło teraz?
No z dwadzieścia dwa stopnie jest cały rok.
Dobra, to lecę na Maderę.
Madera piękna, od razu polecam. Portugalia.
W porządku, lecę na Maderę.
To jest na wysokości, na wysokości Maroko. To jest w Afryce, ale portugalskie.
Dobrze, dobrze. Dobrze, to pole... To, to...
Max, no słuchaj, no gratuluję ci bardzo. Jestem tylko ciekawy, nie chcę zmieniać tonu rozmowy na trochę mniej miły, ale czy ty planujesz jakiś rewanż jeszcze na Ferrari? Bo pytałem twojego taty, jak on to widzi, czy już wybaczył?
Ja mu na pewno nie wybaczyłem, nie? Wiesz, rewanż z nim, jeśli miałby być, no nie, nie, szczerze powiedziawszy, niespecjalnie mam na to ochotę, bo raz, że mu przyjebałem, a dwa, że on znowu będzie, wiesz, obrażać moją dziewczynę i tak dalej i po co mi to, żeby on takie, wiesz, rzeczy gadał, nie?
Czy to jest koniec konfliktu, czy ty się chcesz jeszcze jakoś...
Nie, to nie jest koniec konfliktu, ja mu tego nie wybaczę. To jest, konflikt jest, tylko po prostu nie, nie, nie widzę sensu z nim walczyć.
Rozumiem. Czemu dajesz tacie embargo na wywiady?
Jak embargo?
No, czasami nie dopuszczasz taty na wywiady.
Nie, nie chciałem po prostu yy, przed ostatnio, przed, przed tym, przed galą yy, na wywiady, żeby tam już tak nie wyzywał Ferrariego, nie podkręcał, żeby po prostu, żebym się skoncentrował na walce, albo to by się o, o, Ferrari by odpowiadał, to by się odbiło na mnie i chciałem, chciałem już, żeby sto procent była koncentracja na moja, na walce z Tańculą, a nie, yy, wiesz, się wszystko obijało o te boczne tematy.
Ladies and gentlemen, powoli kończą mi się możliwości głosowe, więc ostatni raz mistrz Fejmu, zwycięzca turnieju z Sygnetem, gość, który dzisiaj zarobił milion, ponad milion złotych. Gratuluję, Max.
Dziękuję bardzo.